Filmie, w którym pokażę, jak w języku Python zapisać następującą listę kroków. Obecna tutaj lista kroków opisuje nam, jak policzyć pierwiastek kwadratowy z przybliżeniem EPS. No i teraz otwieramy sobie Spydera i na początku mamy pierwszy krok, deklaracja zmiennych. Czyli włączamy sobie Spydera i piszemy x równa się. I teraz będziemy mieli zmienne, które nie będą musiały być liczbami tutaj całkowitymi, chociaż my sobie wstawimy taką. Weźmiemy sobie słówko float. Jest to liczba zmiennoprzecinkowa, czyli liczba rzeczywista. Dalej wpisujemy sobie input, bo chcemy wczytać od użytkownika liczbę i wpisujemy sobie podaj liczbę. My oczywiście w domyśle pamiętamy, że musi to być liczba większa niż 1, bo algorytm jest tak zaprogramowany, że działa tylko dla liczb, można powiedzieć, tych większych niż, no większych lub równych 1. Teraz wpisujemy sobie tutaj słówko eps i też pamiętamy, że tak mamy zaprogramowane, że tutaj będą małe liczby, czyli wpisujemy float i tutaj wpisujemy sobie input i tutaj wpisujemy sobie podaj przybliżenie, żeby było wiadomo, że chodzi o przybliżenie, czyli podaj przybliżenie. Ja to wszystko pomniejszę na chwilę, żeby Państwo widzieli całość programu. Czyli mamy takie dwie linijki, podaj liczbę oraz podaj przybliżenie. Tutaj dajmy dwukropek i spację. Tutaj też możemy spację zrobić, to jest taka kosmetyka. Czyli mamy dwie linijki wstawione. I teraz powiększę to wszystko, żebym miał coraz większe litery, żeby to się fajnie pisało. I teraz piszemy sobie taką funkcję def pierwiastek. Czyli słówko def oznacza, że mamy funkcję, słówko pierwiastek, że tak się nazywa i naszymi zmiennymi jest e, x i epsilon. No i dwukropek. I patrzymy, jaki jest pierwszy krok. Pierwszym krokiem jest ustalenie końców przedziałów a i b. No to wpisujemy sobie, że a wynosi 0, a b wynosi x. Oczywiście te spacje mogą być, ale nie muszą. Chodzi też trochę o przejrzystość programu. Dalej szósta linijka. Patrzymy, co tutaj mamy w tekście. Dopóki b minus a jest większy niż epsilon, wykonuj. Słowo dopóki w programowaniu to while. Teraz nowa rzecz, która może się pojawiła już wcześniej, ale było to na pewno rzadko, wartość bezwzględna. Po angielsku bezwzględny to absolute, czyli po prostu wpisujemy skrót abs i wpisujemy sobie b odjąć a. Czyli wartość bezwzględna różnicy musi być większa od epsa, żeby to się wszystko wykonywało. I teraz dalej analizujemy listę kroków. W siódmej linijce mamy, proszę Państwa, coś takiego.
Oblicz c równa się a plus b na 2. No to piszemy c równa się a plus b na 2. Takie coś. I teraz ósma linijka. W ósmej linijce mamy coś takiego. Jeśli x jest mniejsze niż c razy c, przypisz za b c. No to piszemy if x jest mniejsze niż c razy c, czyli c, mnożenie to jest shift i 8, wykonujemy taką część programu. Piszemy sobie tutaj, że b równa się c. A w przeciwnym razie, ja tutaj trochę zwiększę, o, wpisujemy sobie else i dwukropek, a w przeciwnym razie w miejsce a wstawiamy sobie c. I tutaj znowu można wpisać tak, można dać tutaj odstęp. No i teraz na wysokości while'a zwracamy sobie, czyli wpisujemy return zmienną c. I teraz spróbujemy stestować program. Czyli w 13 linijce wpisujemy sobie print i tutaj mamy nawias i naszą funkcją była funkcja pierwiastek i podajemy sobie tutaj x, a tutaj wpisujemy sobie eps. No i teraz zobaczmy, co tutaj nam wyskoczy. Ja może na początku jeszcze zmniejszę tak program dla tych, którzy sobie będą chcieli wykonać zdjęcie tego programu z bliska. Tak wygląda cały program. No i teraz puszczamy ten program. I tutaj widzimy, że po prawej stronie będziemy mieli podaj liczbę. Ja może to powiększę Państwu, żeby Państwo dobrze widzieli, i jak wykona się ten program. No to podajemy sobie dwójkę i podajemy przybliżenie. Weźmy sobie 0, kropka. Ważne jest, żeby liczby zapisywać w takiej formie i 1 dziesięciotysięczna. I widzimy, że mamy taką liczbę, czyli tyle w przypadku, tyle to wynosi w tym przypadku. Także tutaj można oczywiście jeszcze to przybliżać, można to udoskonalać, można to opisywać, ale tą część lekcji uważam za zakończoną. Dziękuję za Państwa uwagę i życzę powodzenia.